Widzowie, dziś mam przedstawić 5 najlepszych epickich, mitycznych, widzowie, skinów w Brawl Stars. Dobra, widzowie, zaczynamy. Więc pierwszym skinem, który chciałbym wam pokazać, jest Cyberkieł. No to jest chyba z poprzedniego sezonu? Tak, chyba z poprzedniego sezonu. Skin. Pokażę wam, jak on się prezentuje. Czekajcie, widzowie. Jak dla mnie to on jest dość chyba najładniejszym skinem do Kieła. Ale w sumie nie wiem, bo jeszcze teoretycznie jest dniowy kieł. No, jak dla mnie to on jest też dość ładny. No widzowie, spoko to jest skin. Jak dla mnie, no patrzcie, jak to wygląda. No, nawet spoko skin to jest. Okej, widzowie, 4. Aha, dobra, muszę znowu wejść w to. Nie wytrzymam, widzowie, nie wytrzymam zero. Dobra, widzowie. Drugim skinem, który chciałbym wam pokazać, to jest ten Byron. Widzowie, no, teoretycznie to ten skin nie jest za ładny, ale kurde, ataki totalnie wszystko wynagradzają. Ataki wynagradzają totalnie wszystko, patrzcie to, czekajcie. Kurde, powiedzcie, że mi to nie jest ładne. Powiedzcie mi, że to nie jest ładne, no to jest ładne. A to to już kurde w ogóle. No, sam skin według mnie nie jest ładny, ale ataki ma najlepsze. O kurde, zlagowało mi coś. Ataki ma według mnie totalnie najlepsze. Okej, widzowie. Trzecim skinem, który chcę wam pokazać. No nie ma tego tutaj za dużo. Ale to jest ten El Primo. Pokażę wam też. I jak dla mnie to on nie ma jakichś świetnych ataków, ale w dalszym ciągu, jak dla mnie, ten skin sam w sobie jest ładny. Czekajcie, widzowie, no patrzcie, bo ataki ma takie. No i trochę się różnią, ale nie jakoś bardzo. Ale widzowie, kurde, jak on skacze, to czekajcie, no pokażę wam jeszcze raz, bo o kurde, myślałem, że mi z gry wyszło, dobra. Dobra, widzowie, przez przypadek mi z gry wyszło, ale już jestem. I patrzcie, widzowie, te zielone przy tym El Primo, to jest dość spoko. Więc widzowie, no jak dla mnie skinek całkiem ładny. No, okej, czwartym skinem. O, jestem, dobra. Czwartym skinem to. To jest chyba, to jest z tego sezonu skin. Jak dla mnie on jest dość ładny, bo patrzcie, widzowie, no. Sam skin jest dość ładny, ale czekajcie, no ładuj się, kurde, bo te ataki są dość ładne. Patrzcie to, taka gwiazdka fajna. A to jest, no właśnie, jakiś list taki. No nawet spoko to wygląda. O, dobra, widzowie. Okej.
Piątym skinem, który chcę wam pokazać, to jest Poseidon RT. I widzowie, ten skin mi się trochę nie podoba, w sensie on jest spoko, ale taki se jest. Ale widzowie, ataki znowu totalnie wszystko wynagradzają. Ten zwykły atak to jest coś takiego. I to jest totalnie to super wygląda. No i ten skin jest też dość duży w grze i to też mi się nie siedzi. Ale patrzcie, kurde. Ataki ten są takie, a na ulcie ataki wyglądają w taki sposób. I szczerze myślę, że tutaj totalnie wszystko to wynagradza. Dobra, widzowie, musiałem sobie screenshota na miniaturkę zrobić. Sorry. No i nie zrobiłem. Dobra, później sobie to zrobię. Okej, widzowie, i to były skiny wszystkie, które chciałem pokazać. Chciałem dzisiaj wam pokazać. Pamiętajcie o łapce, już subskrypcji, jest to naprawdę ważne. Widzowie, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.